Czy Duda jest twoim prezydentem? A Komorowski był twoim prezydentem?
Absolutnie nie. Też również nie. Miałem pretensje do Tuska, że wystawił Komorowskiego leśnego dziadka. Na, myślałem, byłem przekonany, że będzie kandydował Tusk. Przegrał z no-name'em generalnie. Miał, przecież ja pamiętam sondaże, gdzie on miał siedemdziesiąt pięć procent, a tamten miał, nie wiem, szesnaście czy sześć, w ogóle jakieś takie były rzeczy. I on wychodzi i mówi, dzisiaj pijemy małego szampana, jutro dużego. Yy, Nie, też nie docenić Dudy. To <laughs> trudno go przecenić na pewno. On przecież spowodował niszczycielski pochód PiSu, z którym się teraz musimy z tymi wszystkimi rzeczami teraz zmagać. My się z tym zmagamy teraz. To wszystko jest.
Ta młodzież jest, może jest bardziej lewacka niż lewicowa już, bo...
Niech sobie będzie.
Yy, dobrze.
Na pewno lepsze to niż tamto.
Trzy lata.
Zresztą za chwilę dostałem bilet do powołania do wojska i musiałem się oddalić w kierunku...
A, to było wtedy.
Tak, to było wtedy. Zabawiłem się może z pół roku z tymi hipiskami i dostałem bilet i oczywiście wylądowałem w więzieniu wtedy, no nie?
Mhm.
Bo odmówiłem służby wojskowej.
Tak, i to było co, ideologi- to było ideologiczne czy młodzieńcze, obrazoburcze, bo y, wszyscy szliśmy w kamasze jednak i cierpieliśmy.
Pojechałem. Słuchaj, po, ponieważ już wtedy, już wtedy zidentyfikowa-, ide, a ja się identyfikowałem jak... A byłeś w wojsku?
Nie. Byłem na studiach.
No to co cierpieliśmy?
Byłem na studiach i wiesz, co robiłem.
Byłeś na studiach. No, wiem co.
Prolongowałem.
Na studiach się delonguje.
<laughs>
Eee, ja, po, ponieważ się zidentyfikowałem z tym hipizmem, yy, a miałem też dziwne przeczucie, że lepiej w tej jednostce nie zostawiać, nie zostawać, bo przy moim charakterze i moim, moim tam nerwowym <laughs> usposobieniu yy, rąbnę kogoś i dostanę jeszcze większy wyrok.
Aha.
No i mówiąc krótko, już w dużym skrócie, odmówiłem tej służby wojskowej, będąc tam w jednostce, zdążyli mnie ostrzyc, dwa tygodnie głodowałem, wrzucili mnie do kryminału, dostałem dwa lata. Po czym się okazało, przecież w trakcie, w którym więzieniu?
Które więzienie? Które więzienie, tak.
W Gdańsku na Kurkowej, serdecznie pozdrawiam <laughs> wszystkich pensjonariuszy, oraz w więzieniu w Stargardzie Szczecińskim, istniejącym do dziś.
Okej. A, a pamiętasz numer celi? Cela numer?
No cela numer cztery w moim przypadku to było.
<laughs> Cela numer cztery, zapisuję.
W moim przypadku była to numer cztery i tylko dlatego tak długo to było, bo normalnie to tych cel zaliczasz dużo.
Aha.
Yy, Nie siedzi się długo na jednej celi. Przerzucają cię, jak tylko klawisze zobaczą, że jest za dobra komitywa, za dużo śmiechów na przykład jest w celi, nie?
Mhm, mhm.
Za dużo śmiechu, za dobra komitywa jest. To rozsadzają taką celę, nie?
Tak.
Ale mnie wrzucili na tą czwórkę i ja się tam zapisałem do szkoły. <laughs> Ponieważ się okazało, że na tym, w tym w Stargardzie jest szkoła. No i dzięki temu nie siedzisz na celi, tylko idziesz, najpierw pracowaliśmy tam od godziny szóstej do drugiej, pracowaliśmy na w tak zwanym pomecie, czyli przedsiębiorstwa obróbki metalu, gdzie obsługiwałem prasy mimośrodowe. Tam mimośrodowe.
Jakie? Jakie? Przepraszam. <laughs>
Prasa mimośrodowa to jest taki, takie urządzenie, które, które gnie takie ciężkie kawały metalu, nie?
Aha.
I zasuwa mimośród, znaczy koło zasuwa, a na, mimo, na mimośrodzie zaczepiony jest ten, Ta wajcha, no i jak naciśniesz pedał, to to wszystko spada z taką wielką siłą i daje taki ciężki, masywny dźwięk. I wtedy sobie pomyślałem, że jak wyjdę, to z, z, zorganizuję sobie elektryczną gitarę i będę grał ciężki rock, nie? Tak sobie, tak sobie wymyślałem, żeby jakby ten... I, i potem tak. Po tej pracy o drugiej szło się na, na obiad, a potem do szkoły. No tak się okazało, że tam jestem gwiazdą w tej szkole. Człowieku, same piątki. W ogóle.
O, w tym sensie gwiazdą.
<laughs> Same, nie, no tak, no same piątki. W ogóle, wiesz, nauczyciele byli zdumieni, bo ja byłem oczytany, wiesz, o co chodzi, tam, wiesz, o Dostojewskim mogłem podyskutować, a moi koledzy to nie wiedzieli, jak się co pisze, nie? Czy jak, wiesz, wyrazy ze sobą łączyli. Bardzo wielu z nich było wtórnymi analfabetami przecież.
Potrzebne są dwa przypisy. Dostojewski to Fiodor, pisarz, a Smok to nie Smok pod Wawelem, tylko bar, który już nie istnieje, ale był naprzeciwko dworca P K S u w Krakowie, na ulicy Pawiej. Wracając do polityki, czy Duda jest twoim prezydentem? A Komorowski był twoim prezydentem?
Absolutnie nie. Też również nie. Miałem pretensje do Tuska, że wystawił Komorowskiego leśnego dziadka. Na, myślałem, byłem przekonany, że będzie kandydował Tusk. Ale Tusk miał inne plany.
Mhm.
I wstawił tam swojego leśnego dziadka Komorowskiego, który prezydenturę zmarnował.
Mhm.
Bo pamiętam doskonale to i nigdy mu tego nie zapomnę, bo od tego się zaczął po, pochód PiSu przez kraj. Niszczycielski, niszcz, naprawdę rujnujący też umysły ludzkie. Naprawdę, naprawdę to, to, to lansowanie disco polo, to, to ogłupianie ludzi.
Wiem, wiem, ale poczekaj, ale to, że, że to trochę wina prezydentury Komorowskiego, że on do tego doprowadził, że nie...
Tak, bo że przegrał z Dudą.
A mówisz o już dwa tysiące piętnastym.
Że przegrał, że przegrał z Dudą.
No tak, rozumiem, rozumiem, ale to jego winą było to, że jak to się mówi...
A. Winą Tuska było, że obsadził Komorowskiego, a Komorowski po prostu sobie nie poradził.
W... Tak. Nie, winą Komorowskiego było to, że był Komorowskim, to po pierwsze, a po drugie rzeczywiście, jak to się mówi w e, języku komentatorem, komentatorskim, nie docenił przeciwnika.
No. No. Przegrał z no-name'em generalnie. Miał, przecież ja pamiętam sondaże, gdzie on miał siedemdziesiąt pięć procent, a tamten miał, nie wiem, szesnaście czy sześć, w ogóle jakieś takie były rzeczy. I on wychodzi i mówi, dzisiaj pijemy małego szampana, jutro dużego. Yy, nie, też nie docenić Dudy. To <laughs> trudno go przecenić na pewno.
Um...
Duda absolutnie nie jest moim. On, on przecież spowodował niszczycielski pochód PiSu, z którym się teraz musimy z tymi wszystkimi rzeczami teraz zmagać. My się z tym zmagamy teraz. Już nawet nie mówię o tej prokuraturze, ale mówię o tym, co porobił w umysłach ludzkich. Jak się ludzie nawzajem znienawidzili, kurczę.
A wiesz, że ludzie, są ludzie w, w Polsce, którym brakuje tamtego T V P i tamtych wiadomości.
Oczywiście, mi też brakuje. Wtedy idę na, te, na Republikę, idę, idę. Trochę szczucia dziennie, tak dawe, daweczka szczucia dziennie, powiem ci, Idzie się przyzwyczaić, idzie się przyzwyczaić.
Ajajaj. No nie, ale musisz mieć wtedy niezniewolony umysł, żeby wiedzieć, co jest grane. Jesteś jak stary chirurg, który mówi, wie pan, czterdzieści gram dziennie alkoholu to nikomu nie zaszkodzi.
Wiesz co, wiesz co, przepraszam, ale powiem teraz, powiem brzydkie słowo.
A wręcz dla zdrowotności.
Przykleiło się gówno do okrętu i mówi płyniemy. Yy, mówię tutaj o gościu, który zrobił sobie program pod tytułem tysiąc czterysta dziesięć. Jest taki kurwa gościu, który <laughs> tysiąc, no bo no Jagiełło się znalazł, no Ulrich von Jungingen, Zawisza Czarny po prostu polskiego dziennikarstwa.
Jest, jest taki program.
Jak przyklei, poprzyklejali się do jakichś ludzi typu, nie wiem, Herbert na przykład. Nie wiadomo dlaczego do poety Herberta się PiS, PiS przykleił.
Jak to?
Z jakich przyczyn w ogóle?
No, że...
Dlaczego?
Aha, a to przyklejenie to co? Że lansowanie Herberta, a nie...
No, no że cytowali go, że pan Cogito, że cytowali go i w ogóle brali z tego na sztandary.
No, ich prawo, Herbert jest nasz wspólny.
No dobrze, ale dlaczego? Ale nie sądzę, żeby Herbert w ogóle miał... Myślę, że Herbert mógłby nawet kogoś w pysk strzelić.
Absolutnie tak, aczkolwiek był człowiekiem w dużej łagodności, jak wiesz.
Te... Ale na przykład pan rotmistrz Pilecki. To jest tak. następna postać, do której się przyczepiono, kurczę, i nie sądzę, że gdyby żył, żeby sobie na to pozwolił.
Okej.
Taki człowiek jak rotmistrz Pilecki. Akurat mieszkałem wtedy na wsi.
Mhm.
Jeszcze już ten PiS wtedy szalał. Już, już mi się tam też te, ta sympatia tych ludzi do mnie zaczęła maleć. Ksiądz za mnie, na mnie zaczął nadawać i tak dalej. Znaczy, cała ta prawica, wiesz, nasłał na mnie Ordo Iuris tam i wiesz, i T P.
Mhm. Mhm.
I kurde, zgubiłem wątek.
<laughs> Mieszkałeś na wsi i PiS na, napierał i było ci ciężko.
<laughs> Nie, zgubiłem teraz wątek, zaraz sobie przypomnę.
Okej, tysiąc, ale tysiąc czterysta dziesiąty też jest nasz wspólny, przepraszam. Natomiast to jest genialny pomysł na tytuł programu, który zaczyna się o czternastej dziesięć, wiesz. czternasta dziesięć, tak? czternaście kropka dziesięć.
piętnasta dziesięć do Jumy, to pamiętam takie coś.
Nie, do, no do Jumy to nie, ale ten program, o którym wspomniałeś, tego nie wiem, <laughs> chyba tak, ale...
Czterna... A o czternastej dziesięć się zaczyna? Ale to byłby dobry pomysł faktycznie, ale nie sądzę, żeby go było na to stać.
A, no, no właśnie. Nie, nie, poczekaj.
Dwa skrzyżowane miecze, bracie, kurczę.
czternasta kropka dziesięć.
No.
Wychodzi tysiąc czterysta dziesiąty i wtedy się odbywa bitwa jakaś tam polityczna, czyli program typu talk show, łoimy wszystkich, kogo się da, kto, kto nie nasz.
Podsuwasz gościowi, podsuwasz gościowi pomysł. Podsuwasz, go, podsuwasz gościowi pomysł.
Nie, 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 to chyba ich jest pomysł. Oni są bardzo kreatywni pod tym względem.
A, już wiem. Rotmistrz Pilecki, bo to zgub, bo zgubiłem, zgubiłem ten wątek.
Rotmistrz Pilecki, dobra.
Bo, bo tam na tej wsi sobie właśnie kupiłem na poczcie, ponieważ tam na tej poczcie sprzedawali krzyżyki, Jezuski i tak dalej, między innymi książkę y, Raport Pileckiego, który on sam napisał z Auschwitz.
Mhm. Mhm.
Bardzo dobra literatura, naprawdę doskonała literatura.
Cieniutka.
Całkowicie, nie, nie, tak, bo to było żołnierskim językiem, wiesz o co chodzi.
Tak.
Bardziej raport niż żadna beletrystyka, nie?
Tak, tak, oczywiście, po, po, rzeczywiście.
Bardzo sam konkret. W ogóle świetna rzecz. W ogóle to, że on tam poszedł na własną, na własne życzenie i na własne życzenie stamtąd wyszedł. No tak opisuje, że wyszedł na własne życzenie. Jest opisane, jak uciekli.
Mhm. No właśnie, właśnie.
To naprawdę mistrzostwo świata. I właśnie tam było to, że zakładał tam struktury, zakładał tam struktury oporu, nie?
Tak, tak. A i tak, a i tak nic nie dało, bo świat nie uwierzył.
I mówi, że założył strukturę oporu polskiego i, i, i zaraz w tej strukturze po, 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 zaczęły się robić koterie w Auschwitz, zaczęły się robić koterie, jedni drugich zaczęli zwalczać. I mówi, po co ja się staram, po cholerę, żebym tu wszedł, żeby patrzeć na to wszystko, co, co widzę w polskim parlamencie. Tak pisze Pilecki, tak pisze Pilecki w czterdziestym tam pierwszym czy którymś roku.
Pilecki. Mhm, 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 mhm.
Yy, chyba później.
Mhm.
W, w każdym razie coś takiego. Także ta, ta nasza swarliwość, ta, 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 te kłótnie polityczne to chyba nie wzięły się od PiSu. Natomiast PiS to naprawdę parszywie wzbudził w nas. Mam nadzieję, że to raz na zawsze już zgaśnie, bo społeczeństwo dorasta. Młodzież obecnie jest lewicowa, a jak ja byłem dwadzieścia lat temu, młodzież była ciężko prawicowa. Bo to zupełnie co innego. O N R, Wielka Polska, glany, łyse pały, gdzie to wszystko jest?
Mhm. A czy dzisiaj, a, a czy ty, a czy dzisiaj ta młodzież jest, może jest bardziej lewacka niż lewicowa już, bo yy, yy, dobrze, ale jest też grupa młodzieży związana z Konfederacją i innymi nurtami, no, w, która też wyznaje, chcąc nie chcąc, jakieś prawicowe, e, e, chadeckie poglądy.
Niech to je będzie. Na pewno lepsze to niż tamto. Znaczy, oni się, oni się, oni się bardzo, bardzo chyba w dużej, w dużej mierze rekrutują spośród takich najbardziej zagorzałych, zażartych onanistów, jakich można poznać. No, widać po twarzach. <laughs> To są ludzie, którzy oglądają za dużo pornografii, naprawdę. <laughs> Spójrz na nich, spójrz na nich. Naprawdę, pornografia wam robi szkody, chłopcy. <laughs>